Miłość, proszę Państwa, nie wymaga żadnego poświęcenia, a trauma. Owszem, miłość wymaga dojrzałej obecności, a nie transakcji. Miłość potrzebuje dwóch dorosłych. Symbioza ma jedną dorosłą i jedno dziecko i to jest zawsze katastrofa. Miłością można się tylko stać, a nie ją dostać, bo po pierwsze, kto nie umie być sam i samodzielnie się regulować, nie jest gotowy na my. Jeżeli ktoś nie ma regulacji wewnętrznej, to każda relacja będzie się stawać protezem, nosidełkiem, respiratorem, dializą emocjonalną. Wtedy miłość to nie jest spotkanie dorosłych, tylko transfuzja życia i emocjonalny tlen. Ty mi dawaj oddech, bo ja nie mam własnego. To nie jest żadna miłość, tylko pełna asekuracja. To jest podtrzymywanie przy życiu trupa. Kto nie umie regulować się sam, używa drugiej osoby jak ładowarki. I tu właśnie rodzi się love bombing, czyli bombardowanie miłością. Love bombing to zaleję cię dawaniem, bo ja mam ubrdane w głowie, że tak właśnie wygląda miłość. Żebyś była zaangażowana, bo ja potrzebuję twojej energii, twojej uwagi, twojej obecności, bo sam siebie nie udźwignę. I to <clears throat> nie jest dawanie, to jest emocjonalny stalking w białych rękawiczkach. Miłości nie można dostać, bo jeżeli jej się nie ma w sobie, nie ma czym się jej przyjąć. Tam nie ma tego urządzenia, które najpierw potrzebuje się tam dojrzeć i zainstalować. To jest brutalne, ale prawdziwe. Ludzie, którzy żebrzą o miłość, nie potrafią jej utrzymać, nawet gdy ją dostają, bo miłość nie wypełnia dziury po traumie i po braku ja. Miłość nie cementuje waszej tożsamości. Miłość nie zastępuje regulacji, jest wymianą poczucia własnej wartości opartej na byciu, a nie na jakimkolwiek udowadnianiu czy kupczeniu. Ona jedynie poszerza to, co już jest. A jeżeli ktoś w środku ma pustkę, to dawanie drugiej strony spływa po nim jak woda po teflonie. Za dużo przeraża, za mało porzuca. Coś nie po jego przeładowuje.
I to jest chore koło. Miłość nie jest wymianą przysług, jest czystą obecnością, gdzie się nie zapierdala. Dawanie jest efektem ubocznym miłości, ale nie jej definicją czy też konstrukcją. Miłość to nie daje ci, żebyś mnie wybrał czy wybrała. Miłość to jestem przy sobie, więc mogę być przy tobie i tobie towarzyszyć bez żadnego mikro czy makro zarządzania. 5. Miłością można się stać tylko wtedy, kiedy ja jest nasycone. Kiedy ktoś nie żebrze, nie przekupuje, nie kontroluje, nie poluje na uwagę, nie testuje, nie domaga się, nie zmusza, nie urządza teatrzyku cierpienia. Miłość zaczyna istnieć dopiero tam, gdzie drugą osobę można puścić całkowicie wolno, bo ona nie może być gwarantem, bo jeżeli się kocha naprawdę, to nie musicie jej otrzymać, kupować ani przekonywać. 6. Dawanie bez dorosłego ja to próba kupienia tego, czego samego się nie posiada. A więc jeżeli nie macie spokoju, będziecie kupować czyjś spokój. Jeżeli nie macie poczucia własnej wartości ani godności, będziecie kupować cudzą uwagę. Jeżeli nie macie miłości do siebie, bez próby poprawy będziecie kupować czyjąś obecność. A to zawsze kończy się niczym innym, tylko tragedią. Miłości nie można dostać, kupić, przyciągnąć, odepchnąć. Miłością można się jedynie stać, czyli umieć być samemu i umieć przede wszystkim regulować siebie, a nie przekupywać drugą osobę swoją dostępnością. To jest esencja zdrowej relacji i tylko w takich warunkach prawdziwa relacja może bez gwarancji jakiejkolwiek zaistnieć. I to jest esencja przywiązania bez traum. To jest esencja wolności w miłości. To jest dokładnie to, czego większość ludzi się boi. Że jak już nie będą dawać za dużo, to nic nie zostanie. Ale prawda jest taka, że dopiero wtedy zaczyna się miłość i dla niektórych z Państwa to może być wstrząsające, bo zdrowy człowiek nie wejdzie w relację z osobą symbiotyczną, w której ma być czyimś układem krążenia, czyimś tlenem. I taka osoba podziękuje tej drugiej za próbę zamachu na jej autonomię oraz suwerenność. I wszystko zaczyna się od zaprzestania takich zagrywek, które są starsze niż węgiel ewolucyjny. Każdy ma z nas sobie takie napędy odziedziczone i jeżeli chcemy puścić te napędy kontrolne, wszystko zaczyna się od rozmowy. I to jest bardzo ciekawe, które mechanizmy wstają w momencie, kiedy Iluzja rozsypuje się jak domek z kart na takich sesjach. Link jak zwykle w opisie tej transmisji. Do zobaczenia po drugiej stronie utraty całkowicie kontroli.